Zapraszam. Oczywiście dzieci są liczone oddzielnie, także proszę zaprosić wózki, małe, duże dzieci. Wszystkich serdecznie zapraszamy do przejścia przez bramkę.
Moi kochani, dokładnie o to chodzi. Wszyscy przechodzimy przez generator pozytywnej energii. Walczymy o to, aby Gliwice były najbardziej uśmiechniętym i wesołym miastem na Śląsku. Jak na razie jest dobrze, ale nie jest najlepiej. Jeszcze godzinę temu byliśmy na ostatnim miejscu. Ja teraz sprawdzę, jak jest sytuacja w tej chwili. Czy coś się zmieniło? Częstochowa pierwsze miejsce, 1730 osób.
Jak coś, to ja tam mogę 5 razy przejść przez ten.
No i to.
Dobrze, i co to mamy? Częstochowa na pierwszym miejscu, Gliwice na miejscu jeszcze ostatnim, ale to dosłownie o kilkanaście osób. Już jest 1200, tak? Ale to jeszcze na ten komputer tutaj nie weszło. Także moi drodzy, jest coraz lepiej. Walczymy o to, żeby być w czołówce. Być w czołówce i chyba nam grozi trzecie miejsce. Myślę, że to jest bardzo dobra wiadomość. A co jeszcze, moi drodzy, o godzinie 18 koncert zespołu Pectus. Znany rzeszowski zespół, godzina 18. A na deser kolejny koncert gwiazdy światowego formatu. Grupa Genesis Classic, godzina 20 lub chwilę po 20 na scenie głównej. Moi drodzy, a teraz zapraszamy wszystkich najmłodszych do naszych punktów. Niebieskie namioty i robimy. W tym namiocie robimy tutaj serduszka. Robimy serduszka. Obok robimy takie roboty, roboty, zoboty, roboty. I za chwilę będzie rozstrzygnięcie konkursu. Także teraz jeszcze tam kończymy ostatnie prace i dosłownie za 5-10 minut będzie rozstrzygnięcie konkursu, czyli będą rozdawane nagrody dla najlepszych zobotów.
Powiem wam, że kwestia jest zajebista. Ale mogę się założyć, że samochód dachuje wolniej. Znaczy krócej to trwa w ten sposób, czyli szybciej. Ale dziękuję.